Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Szymonek.
Siemanko.
I dzisiaj nagrywamy windę. Idziemy teraz do windy. Najstraszniejsza winda, w jakiej byłam. Okej, jesteśmy już.
Jeden, zero.
Zero.
O, ta dynia za.
Dobra, mamy... Chodź, tu jest jeszcze jakiś koleś, ale chodźmy, idziemy stąd.
Dynia, dynia.
O co tu chodzi? Jezu, o co tu chodzi?
Zielone.
Nie da się. Nie wiem, o co tu chodzi. Mam trzydzieści złotych już, a ty?
Nie zero.
sześćdziesiąt mam złotych, bo trzeba klikać na to. Na ten kolor trzeba klikać.
O,
Można tutaj coś kupić.
a i chciałem do tego przyjść miejsca.
Ale mnie nie stać, ale chodź.
To jest tylko dla V I P-ów.
Dobra, chodź. dziesięć, dziewięć.
Proszę, dyniu, co ty zjesz? Proszę, dyniu.
Ej, no Szymon. Tu jest jakiś gość, ale on w ogóle nie gra. Nie wiem czemu.
Co to jest?
Ale do...
Nubki!
Nubki! Hej, nuby!
Coś oni mówią. Oni coś mówią, ja ci tak.
Dobra, nubki. No więc tak, to jest taka winda, gdzie po prostu ale jakieś zadanka są, więc tak.
Nubek.
No jeden został.
Siri.
Więc jeżeli, jeżeli, jeżeli chcecie więcej odcinków z windy, zostawcie łapeczkę w górę, subikę z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmiku.
Oj.
I napiszcie w komentarzu, że chcecie na przykład z tego, z windy albo z jakiejś innej, możecie podać tytuł gry.
Ten.
I chętnie zagramy z Szymonkiem, prawda?
Tak.
Lub też bez Szymonka. <laughs> Dobra, mamy kolejne zadanko. Chodź, Szymon, a nie nubem się interesujesz.
Nubek.
To jest obby. Mamy tu jakiś czas na wykonanie tego?
No.
Jaki?
No, w windzie jest. Pamiętasz?
Nie.
Jak my wchodziliśmy do windy? O.
O Jezu, co tu?
O.
Gdzie jesteś?
Nie udało mi się.
I gdzie jesteś teraz?
No, na samym, na windzie. O, zostały ci... E, czekaj.
Kurde, nie zdążyłam wskoczyć.
Dwadzieścia. Siri.
Dobra, może jeszcze mi się uda.
He, haker.
Ty też możesz.
Mam dziewięćdziesiąt złotych, a ty?
Ja sześćdziesiąt i trzy.
O, wow, super. O, ja mam sto dwadzieścia teraz.
A ja teraz tyle, ile ty miałeś i cztery, i trzy.
Pokaż. dziewięćdziesiąt trzy? dziewięćdziesiąt masz.
No.
Chodź do windy.
Ja chcę coś kupić później, szukam ci.
Ale masz dziewięć sekund. osiem, sześć, pięć.
On cię lubi pewno, bo przyszedł do ciebie. <laughs> Pi- Gdzie pizza?
O ja, co tu jest?
Co tu jest?
Nie można. Może zaraz się wyskoczy z tego, Szymon.
Pizza.
O, mam pizzę.
A skąd macie mi, wy macie pizzę? O, pizzernia.
Tutaj.
Daj mi pizzę. Proszę pana, daj mi pizzę.
Ja mam.
Albo idziesz. Chodź za mną. Chodź za mną, albo ci... Daj mi pizzę, albo idziesz stąd.
Daj mu spokój. sto pięćdziesiąt mam.
Ja będę nie kółkówce. Czekaj.
Trzeba po prostu kliknąć na znaczek, tam na pizzę było, trzeba kliknąć. Okej.
Patrz!
To jest takie, a no.
Bebe Dudi.
Tutaj nic nie ma, nic się nie dzieje, po prostu takie sobie.
Ja to znam, tylko że była muzyczka po prostu.
Aha.
Make-up, gdzie jestem? Jestem duchem.
O, pizza leży, zbieraj pizzę.
Jestem na górze. O, pizza, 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 pizza. Pizza, pizza, pizza.
Wziąłeś?
Za tyle, ile ja mam kasy, można sobie kupić piwko.
Pokaż.
Za tyle kasy można sobie kupić piwko.
sto pięćdziesiąt, a ja mam sto osiemdziesiąt.
A ja mam sto pięćdziesiąt. To sobie nie kupię, bo jak to wszystko wymaluję i... Ja już nie chcę pizzy, ten głos.
O, dobra, dawaj.
I co?
Jakiś ziemniak.
Pan Ziemniak. Pan Ziemnior. Coś tu jest?
Nie, nic.
To tylko bajeczka. Dla małych.
On coś tu gada, ale nie chce mi się.
Haker, bo on mówi.
Co? Zaraz będzie haker chyba. Tak?
Nie. Nie. Pewnie tak. Bo pom- ja pamiętam, jak graliśmy. Majka, patrz, gdzie jestem.
Wiem.
Hmm. I wtedy tak to szybciej może zejść. O. A później sobie ku- ja sobie kupię, jak będę miał kasę, to sobie kupię.
O Jezu, co tu się stało?
O nie, wylecieliśmy. Wszyscy polecieli?
Tak. dwieście dziesięć mam kasy.
Ja przeżyłem.
Ja nie.
I co? Dobrze, to ja sobie kupię nie pizzę, bo już mam dwa.
Zero.
O, kupię sobie taką miśka. Patrz. Takiego miśka. Takiego miśka sobie kupię. Tego.
Nie możesz, nie stać cię.
Jak będę miał tyle kasy. Ale jeszcze sobie nie zarobiłem. Mam dużo... A,
Ja, co tu się dzieje? Kaczka! Kaczki trzeba zbierać.
A ty masz kaczkę?
Nie.
O!
Dobra, nie wnikam.
Dobrze, ja to sobie kupię. Kiedy sobie kupię kurczaka? Bo jestem głodny. Zjem sobie pizzę.
Dobra, patrzymy na czas, jaki tu jest.
I
Pizza, pizza, pizza.
gdzie ten koleś? Nie ma kolesia.
No wypadł wtedy.
A wypadł, no. I ten się obraził. I nie ma. O, odby. Odby.
O, znowu oby. Mamy sześćdziesiąt sześć sekund.
Umen. O ja, ale szybko biegam. Hop, hop.
Skąd?
O nie wiem, mam tylko sprinta.
Ej, jak ja mam tam niby skoczyć?
Musisz mieć sprinta.
O Jezu, też mam.
Nie damy się kupić. Ej!
Da się to przejść, tylko trzeba... Chyba weszłeś na to żółte i dlatego. Ja nie, nie wchodziłam na to żółte. Dopiero za drugim razem weszłam.
O, hop. Hop.
Kurde, już tak blisko było.
Hop. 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 Hop.
No nie. Udało ci się?
Nie, hop. Aj! I, i, ile...
O Jezu. Nie przejdę tego.
Nie, ja sobie poczekam w windzie, jakby, jak będę szybko biegał.
Ile sekund?
Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
O nie, już nie biegam tak szybko.
Bye, bye!
Jestem tu.
O nie możemy teraz szybciej. Ja zjem sobie pizzę.
Nie, nie można szybko biegać, zobacz.
No, widziałem. Chodź, Majka.
Nie, ja czekam tutaj, bo może później nie zdążę i co będzie?
Ale tak mamy na to dużo czasu, jak się zgubisz, no to tak będziemy mieli dużo procent, a ja się nie mogę opsuć. O, us. I co teraz? Uuu, plaża!
O, plaża!
Nie.
O, skopnęłam.
Tsunami! Tsunami!
O nie! Szymon! Co teraz? Nie zdążyłam wejść do windy.
Tsunami. Zalało nas.
Dobra, ale jest tutaj ten noob.
Gdzie idziesz?
No do windy, a gdzie?
O kurde. Czekaj, stój.
<laughs>
Ta!
Przed nosem ci zamknęli drzwi. <laughs>
Ta, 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 ta.
Jezu.
Ta! Uciekam stąd. Nie, ja nie idę do sklepu, bo zaraz mi ja coś kupię. Niepotrzebne, co? Co, i, czemu ty masz tyle kasy?
No.
A ja...
O, nubę.
Nubik!
Nie, ten dom jak się niszczy.
Ja idę do domu, idę spać.
Ciemno tu. Jezu, bomby, Szymon, bomby!
Pomocy, pomocy, do windy! Chodź, Nubku! Nubku, chodź!
Zostaw go!
Do windy!
Chodź tu.
O, jestem. Tak, Nubka poko... Oślusa.
Co się rusza?
Nubek.
A.
Mogliśmy wejść na tą lulę, że no, jak będziemy spadać na dół, no to mogli, ja będę chodził tak zaraz na lulę. Bo ja myślę, że ja spadnę. Jak spadnę z... na dół. Ej, pewnie on się poddał. Jest w mapie, tylko że go nie widać.
Kto? O, chodzi ten, ten, ten człowiek.
O, jest tu. Gustek.
Kaczki! Chodź, kaczki musimy zbierać!
Tutaj jest kaczka. Kaczka złota.
Gdzie jest złota kaczka?
Tam masz złotą kaczkę.
Masz ją?
Tak.
Ja też.
Wszyscy mają kaczkę złotą.
He, mamy złotą kaczkę. A co ona dawała? Bo ja pamiętam. Ona coś dziwnego dawała. Pamiętasz, że nie można chyba było się ruszać. Ale chyba teraz jest okej. Ej, gdzie jest ten koleś?
Ja idę... Co?
Gdzie jest ten koleś? Nie ma tego kolesia, chyba wyszedł. Nie, jest tu nadal. Ale nie ma go.
O! Jakaś osoba do nas, która ma dużo kasy.
Jaka? O, no. O Jezu.
O, noga.
O Jezu, ej. No, duża teraz. Chodź, idziemy.
Co to?
Jakaś szkoła.
O nie, to jest Let Me.
O nie, szczotka.
Ile ty dostałaś?
A ty?
Ej, to było... Ja wiem, z jakiej to było gry. Jest na telefonie takiej.
Hmm.
To jest takie Let Me. Let Me. I Nubek blisko ciebie jest. Pewnie on chce być na twoim kanale. A ty, ja idę na lulę, bo ja myślę, że stracę kaczkę, a ja chcę mieć z zabawy kaczkę. O.
O nie.
Idź stąd.
A kysz.
Kysz. O nie.
O nie, idzie tu, chodź na rurę.
Ona zbije.
I kaczki, nie masz kaczki już.
Mam. A zamykają ok.
On tu jest.
A ona, ona chce się zablać. Byś mogłaś być z na, w nas, z nas. Ej, dużo... Jest.
O Jezu.
Oj, a potato. Yes. So, a potato. No bo albo idziesz, albo
Yes, I'm still a potato.
haker. O nie.
O nie. Co się dzieje? Nie, Szymon, ja kaczkę stracę.
Haker.
Nie mam kaczkę, Jezus. Jak dobrze.
Ja sobie kupię agencji Y D.
Dobra. To co, to będzie koniec odcinka. Jeżeli film wam się uda, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmiku i widzimy się jutro o szesnastej. Pa! Pa!
Pa, pa!